Podobnie jak było za dni Lota. Jedli, pili, kupowali, sprzedawali, sadzili, budowali, a w tym dniu, w którym Lot wyszedł z Sodomy, ogień i siarka spadły z nieba i zniszczyły wszystkich. Tak samo będzie w tym dniu, w którym pojawi się Syn Człowieczy. Kto w owym dniu będzie na tarasie, a jego rzeczy w mieszkaniu, niech nie schodzi, aby je zabrać. Kto na polu, niech tak samo nie odwraca się do tego, co za nim. Przypomnijcie sobie żonę Lota. Jeśli ktoś będzie zabiegał o to, aby zachować swoje życie, straci je, a kto je straci, odrodzi je. Oświadczam wam, tej nocy dwóch będzie na jednym łożu. Jeden zostanie wzięty, a drugi odrzucony. Dwie będą razem mełły, jedna zostanie wzięta, a druga odrzucona. Wtedy odzywając się, zapytali go: Dokąd, Panie? A on im odpowiedział: Gdzie padlina, tam zbiorą się także sępy.